Dzień dobry, dzień dobry, a może raczej powinnam powiedzieć dobry wieczór, bo już jest dość późna godzina, 9:30. U mnie już wszyscy śpią, tylko ja zostałam na nogach, a ze mną całodzienny bałagan. Może nie całodzienny, bo staram się tak w trakcie dnia troszeczkę ogarniać, no ale taki trochę Saigon tutaj jest. Także stwierdziłam, że zrobię sprzątanie, posprzątam po prostu, już też jestem zmęczona, posprzątam po prostu, a Wy będziecie mi towarzyszyć. Ponoć kwarantanna to jest genialna motywacja do sprzątania, do ogarniania, więc ja tym filmem dodatkowo mam nadzieję, że jakoś Was tam zmotywuję, chociaż tak naprawdę znam tysiące innych rzeczy, które można robić podczas kwarantanny, ale no może będzie jakaś dla Was motywacja. Także mam nadzieję, że będziecie mi tu towarzyszyć. Ostatnie Clean With Me bardzo Wam się podobało. No i właśnie mówiliście więcej, więcej, więcej tej motywacji. Także lecimy. Zapraszam.
5 a.m. and we are in trouble, but we don't really care. Tell us
Ja tutaj akurat preferuję rozwiązanie od ogółu do szczegółu, czyli te ogóły robią największe wrażenie, więc nawet jak je ogarniemy, a szczegółów nie zrobimy, to już będzie wrażenie w porządku. Także najpierw ogarniam to, co na zewnątrz. No i oczywiście ścieranie blatów to podstawa. Marmurowe blaty mają te plusy, że często na nich wielu rzeczy nie widać, no ale jak już coś zostanie, to warto użyć mleczka.
there's always tomorrow, but it will still be there. No, they don't pick us up. Instead, they knock us down, and that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hello and do whatever I like. It doesn't matter if they say so, 'cause I can put up a fight. Let's make a hit and run, do it for fun. They can't hold on forever, so just say hello.
Szklane elementy lubię zawsze przetrzeć sobie szmatką do szyb i płynem do szyb, bo wtedy są nieskazitelnie czyste. No i nie zostają żadne smugi.
Yeah, we'll be going all night. 9 to 5, we're all
To, co nie zmieściło się do zmywarki, myję ręcznie. Nienawidzę mycia ręcznego, ale też nie lubię, jak wstaję rano, a w zlewie już coś na mnie czeka.
the hustle. We wanna get away. Another day of beg, steal, and borrow. And that is safe to say. No, they don't pick us up. Instead, they knock us down. And that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do This anymore. Hey. No, I just wanna say hell no and do whatever I like. It doesn't matter if they say so, 'cause I can put up a fight.
Musiałam tutaj chwycić za miotłę, normalnie użyłabym odkurzacza, ale tak jak już wspomniałam, to wieczorne sprzątanie, wszyscy śpią, więc odkurzacz byłby zbyt ryzykowny, miotła też da radę.
Hit and run, do it for fun. They can't hold on forever, so just say hell no. Yeah, we'll be going all night.
To teraz moja ulubiona część, czyli sprzątanie zabawek. A żeby to było mało, to jeszcze wszystkich tych kabli i rzeczy, które powychodziły z szafki. Kto to zna? Każda z nas. Grunt to, żeby zabawki miały swoje ściśle określone miejsce. Kosz, pojemnik czy coś w tym stylu, bo inaczej nigdy nad nimi nie zapanujecie. U nas początkowo nie miały i szybko pojawił się kosz, który pozwolił w miarę ogarnąć ten Saigon, nie ukrywajmy. No i tak salon jest wielkim placem zabaw, no ale coś za coś, musimy się jakoś podzielić.
No, they don't pick us up, instead they knock us down. And that's the way it goes until we're in the ground. No, they don't pick us up, instead they knock us down. And that's the way it goes until we're in the ground. No, they don't pick us up, instead they knock us down. And that's the way it goes until we're in the ground. I don't wanna do this anymore. No, I just wanna say hell no, hell no, and do whatever I like.
No i jeszcze jedno pomieszczenie, które zawsze wygląda jak po wybuchu wojny, chociaż dzisiaj jakoś tak w miarę kontrolowanie, to oczywiście pokój Hani. Także tutaj też ogarniam, żeby już rano obudzić się w miarę w czystym i móc znowu nabałaganić, oczywiście bawiąc się. No i w zasadzie to by było na tyle, to co najważniejsze ogarnięte. Zobaczcie, tu w moim pokoju się dzieją rewolucje, bo ja sobie chyba przez tą kwarantannę wymyśliłam, że mi się za bardzo nudzi i chciałabym do jakichś zmian. Coś dokupić, coś zmienić, coś porobić. No ale nie wiem, co z tego wyjdzie. Na razie przestawiłam sobie od tak sofę, pewnie jutro wróci na swoje miejsce. Dobra, zobaczyliście to nieco z mojej sprzątaniowej rutyny, że tak to nazwę. Mam nadzieję, że to Was zmotywowało. I I tyle. I dodało energii. I pozwoliło zająć sobie kilka godzin właśnie w tym siedzeniu w domu. A ja już idę zmyć makijaż i spać. A jutro się obudzę w miarę w czystym domu, także to lubię zdecydowanie. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Koniecznie mi dajcie znać, czy chcielibyście jeszcze więcej Clean with Me, czy wolicie takie bardziej dokładne po szafkach, czy takie właśnie ogólne. A ja póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam i do zobaczenia za niedługo.